Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego magazynu StudioKlasa. No i przechodzimy już do tego, co działo się na klasowych boiskach w miniony weekend. Grały pierwsza i druga grupa klasy okręgowej, a także trzy grupy A-klasy. I zaczniemy od pierwszej grupy klasy okręgowej i tutaj na czele Rominta Gołdap, która w tej serii gier wygrała cztery do zera z Czarnymi Olecko. Na trzecie miejsce awansował natomiast Żagiel Piecki, który w takim meczu na szczycie pokonał trzy do dwóch Ronę zero trzy Ełk. Warto także odnotować zwycięstwo drużyny Pojezierze Prostki, bo ta drużyna dzięki tej wygranej no, awansowała nieco w ligowej tabeli. I druga grupa, no i tutaj doszło do sporej niespodzianki, bo na własnym boisku przegrała Olimpia Olsztynek z Czarnymi Rudzienice trzy do czterech i sytuację świetnie wykorzystała Osa Biskupiec, która wskoczyła na pozycję lidera. Na trzecim miejscu jest natomiast Unia Susz, która goni, goni tą ligową czołówkę, jest już bardzo blisko tej pierwszej dwójki, a Unia jest naprawdę bardzo dobrej dyspozycji, więc no tutaj ta sytuacja w tabeli jest bardzo wyrównana i zapowiada się bardzo ciekawa walka do samego końca. Klasyfikacja strzelców klasy okręgowej. W pierwszej grupie na czele Marcin Spirydon, siedemnaście bramek na koncie, a na drugim miejscu Mariusz Grabowski z piętnastoma trafieniami, a w drugiej grupie Radosław Lenart dziewiętnaście bramek i Jakub Błażewicz siedemnaście goli na koncie. I multimedia z klasy okręgowej. Zaczniemy od meczu Delfin Rybno Grunwald Gierzwałd i gol Rafała Wolskiego z tego meczu. Fajne uderzenie piłki z rzutu wolnego, taki plasowany, mocny strzał. Bardzo ładna bramka. Spotkanie Węgoria, Węgorzewo, M K S Jeziorany i gol Przemysława Hernika z tego meczu dla drużyny z Jezioran. Widzimy, że jest to sama końcówka meczu, no i ta bramka dała M K S-owi Jeziorany bardzo cenne trzy punkty. Spotkanie Żagiel Piecki, Rona zero trzy Ełk i gol Jakuba Wachowskiego z tego meczu dla drużyny z Piecek. Zobaczmy, jaka akcja, tutaj gdzieś tam prze-, przepychanka, tu odbił piłkę sam sobie i poszedł fajną sytuacją i wykorzystał ją kapitalnie gdzieś tam nad bramkarzem. Naprawdę bardzo ładna bramka. I jedna z bramek z meczu Olimpia Olsztynek, Czarni Rudzienice, jak już wspominaliśmy. No Olimpia dosyć niespodziewanie to spotkanie przegrała i straciła po tym meczu fotel lidera.
Przechodzimy już do A-klasy i na początek druga grupa, bo jak wspomniałem, pierwsza już zakończyła rozgrywki w tej rundzie tydzień temu. I tutaj mamy na czele Barka Stolkmicko, który jednak znowu stracił punkty, tym razem zremisował z rezerwami Zatoki Braniewo jeden jeden. Świetnie tę sytuację wykorzystuje Agat Jegłownik, który wygrał sześć zero z Syreną z Pomlek Młynary. No i bardzo zbliżył się już do Barkasa. Jak kilka odcinków temu mówiliśmy, że Barkas ma bardzo dużą przewagę. No tak teraz tej przewagi praktycznie nie zostało już nic, więc tutaj walka o to pierwsze miejsce będzie na pewno bardzo zacięta. Kolejna grupa A-klasy i tutaj mamy zmianę na pozycji lidera, ponieważ wiemy już, że na tej pozycji przezimują Błękitni Stary Olsztyn, którzy wygrali w tej kolejce bardzo wysoko w derbach gminy Purda z Leśnikiem Nowe Ramuki siedem zero. Natomiast na drugim miejsce spadła K S dwa tysiące dziesięć Wrzesina, która zremisowała w bardzo ciekawym spotkaniu z Fortuną Gągławki trzy do trzech. I ko-, ostatnia grupa A-klasy, tutaj na czele Orzeł Janowiec Kościelny, który nieco oddalił się od reszty stawki, ponieważ w tej kolejce Jordan Kazanice pokonał Iskrę Narzym. No i Iskra przez to straciła trochę dystansu do Orła, który wygrał na wyjeździe z Zamkiem Kurzętnik. Widzimy, że tutaj także ta sytuacja jeszcze na pewno nie jest rozstrzygnięta, bo tak naprawdę szósty Konstrakt Lubawa ma jeszcze szansę, żeby do tej rywalizacji o te pierwsze dwa miejsca się włączyć. I klasyfikacja strzelców A-klasy. W pierwszej grupie na czele Kacper Serowik dziesięć bramek na koncie, druga grupa Daniel Borecki czternaście goli na koncie, trzecia grupa Grzegorz Metera na czele z dwudziestoma czteroma golami na koncie i w czwartej grupie Dawid Arczewski trzynaście bramek strzelonych. I multimedia za klasy na początek mecz M K S Działdowo z gminą Kozłowo. I tu mamy dwie bramki z tego meczu Kacpra Jackowskiego. Dwie fajne akcje, takie indywidualne, tutaj też fajny zwód na obrońcy, trochę szczęścia, piłka się utrzymała i dobre wykończenie tej sytuacji. No i te bramki dały drużynie z Działdowa bardzo cenne trzy punkty. Spotkanie Fortuna Gągławki K S dwa tysiące dziesięć Wrzesina, o którym już troszeczkę to meczu wspominaliśmy i golu z rzutu karnego Łukasza Stankiewicza dla drużyny z Gągławek. Spotkanie zakończyło się wynikiem trzy do trzech, więc było bardzo emocjonujące. I spotkanie Jordan Kazanice Iskra Narzym i tu mamy dwie bramki z tego meczu. Gol dla Iskry autorstwa Krzysztofa Bęcławskiego, a także gol dla Jordana autorstwa Martyna Michalaka. Tu fajna akcja, dobre dogranie i praktycznie uderzenie piłki na pustą bramkę. A tu jeszcze piękniejsza indywidualna akcja przy linii końcowej, tak naprawdę <laughs> dwóch obrońców okiwanych i po krótkim rogu bramkarzowi strzelony, więc naprawdę piękna bramka dla Jordana.
Mecz Iskra Smykówko K S Mroczno i gol Amadeusza Wita z tego meczu dla Iskry z rzutu karnego i bramka ta no, zapewniła cenne trzy punkty dla drużyny ze Smykówka. Spotkanie L K S Tyrowo Warmia Kłukta i tu mamy gol Kamila Mędrzyckiego z tego meczu, z rzutu wolnego. Piękne uderzenie, bramkarz nawet nie zareagował, tylko patrzył, gdzie ta piłka mu wpada. I radość pomeczowa drużyny Błękitnych Stary Olsztyn po tym, jak wygrali oni swoje spotkanie i awansowali na pozycję lidera, więc naprawdę radość w pełni zasłużona. To wszystko, jeżeli chodzi o multimedia, ale jeszcze jeżeli byliśmy przed chwilą przy A-klasie, no to taka krótka informacja, bo nasz tu współpracownik Artur Ignatowicz zliczył także żółte kartki w A-klasie, bo wiemy, że A-klasa już zakończyła rozgrywki, jeżeli chodzi o rundę jesienną. I tak, jeżeli chodzi o najmniejszą liczbę kartek, to najmniej M K S Ruciane Nida, trzynaście żółtych kartek i jedna czerwona. Na drugim miejscu jest Jastrząb Ględy, dwanaście żółtych kartek i, trzy, i dwie czerwone kartki. Natomiast na trzecim miejscu Błękitni Stary Olsztyn, czternaście żółtych kartek i dwie czerwone. Dziękujemy Arturowi za te statystyki, bo naprawdę fajnie jest gdzieś tam zobaczyć, które drużyny grają, także fair play. A my przechodzimy już teraz do rozmowy z naszym gościem. Dzisiaj jest nim Maciej Banaszewski. Jest to człowiek związany z drużyną Błękitni Stary Olsztyn. To na początek chciałbym zacząć od gratulacji z okazji tego, że jesteście na pierwszym miejscu po tej rundzie jesiennej. Jak ty oceniasz tą pierwszą rundę w waszym wykonaniu? No chyba jesteście zadowoleni z tego wyniku.
No oczywiście udało się tu uzyskać pierwsze miejsce w tabeli. Na, na chwilkę straciliśmy tą pozycję, wygodną pozycję lidera, ale udało się odzyskać, także no, plan wykonany, myślę.
Czy przed sezonem zakładaliście sobie, że możecie walczyć o gdzieś tam o awans do klasy okręgowej, czy nie było aż takich wysokich celów?
No, oczywiście, że tak. Cele zawsze każda drużyna sobie stawia przed, przed sobą i stara się je wykonać jak najlepiej się tylko da. No my sobie postawiliśmy cel, że jednak będziemy walczyć o, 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 o ligę wyższą. No i, i brniemy do tego nieustannie.
A czy, bo powiem tak, w ostatnim czasie wiele drużyn nawet jak gdzieś tam wywalczyło to pierwsze czy drugie miejsce, to z tego awansu do wyższej klasy rezygnowało. Czy wy gdzieś tam też takich planów nie macie? Chcecie po-, stać was na to, żeby na przykład grać już teraz w tej okręgówce w następnym sezonie?
No myślę, że tak, no, dlatego stawiamy taki cel. Jakbyśmy tego celu nie stawi-, nie postawili sobie, to byśmy go nie chcieli zrealizować, a tutaj mm, realizacja jest, myślę, że idzie po naszej myśli, także klasa okręgowa, jeśli wszystko pójdzie dobrze i, i, i runda rewanżowa, wszystko nie, niezmiennie pozostaniemy na tej pozycji, więc no bardzo mocno, jak najbardziej w klasie okręgowej, w, w tej lidze okręgowej mam nadzieję, że powalczymy o punkty.
A powiedz, jak wygląda na ten moment wasza kadra zawodnicza? To są głównie zawodnicy z Olsztyna i okolic, czy gdzieś też zawodników z zewnątrz macie?
Na dzień dzisiejszy to jest tak, to są zawodnicy z okolic naszej gminy Purda i, i Olsztyn, to, to, to jest główna kadra seniorska na dzień dzisiejszy.
No, w poprzedniej kolejce miało miejsce gmi- derby gminy Purda i tam bardzo wysoko ten mecz wygraliście. Czy jak, jak tam to spotkanie ocenisz? Czy to był taki zasłużony wynik? Mogliście wygrać więcej? Czy może przeciwnicy też mieli jakieś sytuacje?
No to założenie było takie, że no jednak te punkty pozostaną po naszej stronie. Udało się, wysokie zwycięstwo siedem do zera, także no kibice mieli dużo, dużo sytuacji do radości i cel jest taki, żeby dać im jeszcze więcej.
Powiedz, bo pokazujemy też w naszym programie między innymi klasyfikację strzelców, no i tam na czele w waszej grupie od wielu, wielu kolejek jest Grzegorz Metera. Powiedz, jak znaleźliście takiego super snajpera?
No tutaj tak, Grzesiek jest w czołowej tutaj liście. Grzesiu znalazł się tak naprawdę przez, dzięki, dzięki Piotrkowi Kamińskiemu, który jest wiceprezesem klubu i, i trenerem seniorskim, również z Dariuszem Tapkiem. Także no tutaj poprzednie stanowisko było z, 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 z klubu G K S Stawiguda, gdzie razem mieli okazję walczyć na boisku, gdzie również Piotr był tam trenerem. Zaproponował Grześkowi przejście do klubu i udało się. Mamy takiego wspaniałego zawodnika jak Grzegorz Matera.
A powiedz teraz, no bo teraz przed wami przerwa, jak ta przerwa będzie w waszym wykonaniu wyglądała, do kiedy macie, że tak powiem, wolne, a kiedy się spotykacie już tam na tym pierwszym treningu, żeby do tej rundy wiosennej się przygotowywać?
Wolnego nie ma, delikatne odsapnięcie, także przygotowujemy się do rundy wiosennej.
Nie zostajemy gdzieś tam z tyłu z myślami nie wiadomo gdzie, z głową w chmurach. Ciężka praca, sezon zimowy to nie jest sezon na spanie, także trzeba się przygotować do nowej rundy, runda rewanżowa. Oby wszystko poszło zgodnie z planem, oby punkty trafiały do naszego koszyczka, a będzie wszystko w porządku.
No właśnie, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to zapewne wylądujecie w wyższej klasie rozgrywkowej. Czy jakichś wzmocnień też będziecie szukać, czy raczej będziecie grali tymi samymi zawodnikami w tej drugiej rundzie?
Na dzień dzisiejszy mamy bardzo mocną kadrę. Tak naprawdę chłopaki z pierwszej jedenastki, zarówno z, z, z tak zwanej ławki, to są wspaniali zawodnicy. Nawet jeżeli mamy jeden dzień taki, gdzie ktoś jest niedysponowany na, na sto procent, czy nie daj Boże kontuzję, gdzie się zmagamy z tym, no jak każdy klub nieustannie, kogoś pech dorwie, że tak powiem, no to mamy jeszcze chłopaków, którzy tutaj są w stanie zalepić dziurę, że tak powiem. Także tutaj nie ma, nie ma jakiegoś takiego słabego punktu. No i szkolimy też młodszych zawodników, gdzie, gdzie w ostatnim meczu miał okazję kilka minut rozegrać mm, zawodnik z grupy juniorów, Jakub Uzar. Także no tutaj, tutaj nie, nie spoczywamy na laurach i myślę, że mamy dość mocną ekipę.
No to cóż, ze swojej strony pozostaje mi życzyć Wam tego, żeby ta druga runda była dla Was tak samo dobra jak pierwsza, albo i równie dobra. No my będziemy, jak będziemy, dostajemy od Was czasami materiały, to je pokazujemy w naszym magazynie i będziemy to robić dalej. Wam życzę powodzenia, Tobie jako osobie związanej z klubem też cierpliwości na pewno do tego wszystkiego, co się dzieje, bo wiemy, że masz tam sporo na głowie, jeżeli chodzi o sprawy klubowe.
No, każdy się angażuje jak tylko może. Cały, cały zarząd pracuje nad tym, żeby klub y, działał jak najlepiej, sprężnie, żeby nic nie zostawało, żadne ogony za nami, także no, jest kupę pracy przy tym dużo, ale mnóstwo radości.
Okej, to jeszcze raz dziękuję Ci, że znalazłeś czas na rozmowę z nami i do zobaczenia na piłkarskim szlaku.
Ja również, ja również dziękuję, pozdrawiam całe studio, pozdrawiam kibiców, zapraszam do kibicowania. Spotkamy się na boisku. Trzymajcie kciuki. Hej.
I to wszystko, co mieliśmy Wam przygotowane w dzisiejszym odcinku. Odcinek jest nieco krótszy niż zwykle, no bo wiadomo, że niektóre grupy już zakończyły rywalizację. W ten weekend zakończyła rywalizację A-klasa, wcześniej zakończyła B-klasa, więc pozostaje nam klasa okręgowa i to nią się zajmiemy w następnym odcinku naszego magazynu, więc do zobaczenia za tydzień.